Dobra, cześć, widzowie. Wybieramy dzisiaj najgorszego skina do każdej postaci.
Repair, reuse, recycle.
Dobra, do Pam jest ten Grażyna, Pam, co to jest?
I'll fix you up.
Ten słaby design ogólnie. Najgorszy do Colta jest Colt Banita. Tak, ten strój to... Ten skin to jakiś żart. Ból. Przed chwilą powiedziałem, że skin do Colta to jest żart. To cofam swoje słowa, bo ten się chowa serio. Te skiny z tych kolekcji są obrzydliwe. Brock. Jak coś, nie zwracajcie uwagi na odgłosy w tle, to moja rodzinka. XD. Do Brocka nie biorę pod uwagi tego. Ale
Oh yeah, turning up the boombox!
Podoba mi się. Do Rico. Ten, który nie jest wcale jakimś mega złym skinem. Wygrywa konkurs na najgorszego skina do Rico. Chociaż naprawdę, jak mówię, nie jest zły. Jak coś, nie biorę w tym zestawieniu pod uwagę złotych i srebrnych skinów, mimo że one to jakiś żart. Najgorszy skin jest do Barleya, to jest ten, mimo że wcale nie jest zły, pewnie dlatego, że prawdopodobnie dlatego, że po prostu kolor złoty jest fajny, ale po prostu skiny są lepsze. I jak coś, to najlepszy skin do Jessie to jest ten. Nie, najgorszy. Nie, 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 nie podoba mi się za bardzo. Jak coś, nie dziwcie się, że tak dziwnie mówię, po prostu nie jestem jakimś pro youtuberem, jak na przykład taki Tori czy Damian, czy kto tam inny. Najgorszy skin na Nitę jest według mnie ten. Nie, ta panda nie. Ta panda jest nawet fajna. Mimo że też to tylko specjalna wersja kolorystyczna. To mniej mi się podoba ten. Wiem, że pasuje, ale po prostu jakoś mało bardziej staranie mogli to zrobić. Jedyny plus, że ten misio ma fajne ubranko. I eukaliptus mu z buzi wystaje. Przypominam, koala Nita, kiedy wchodziła, była za pieniądze, bo tam wtedy pieniądze z tego były przeznaczone na to gaszenie pożaru. W sumie spoko akcja. No już się przejąłem, bo lubię australijskie zwierzątka, a najgorszy skin do Dynamike'a jest według mnie ten. Co to jest?
Here, birdie, birdie, birdie. Who wants some TNT?
No El Primo. Do El Primo najgorszy skin to jest ten, naprawdę, jak już mówiłem wcześniej, nie lubię tych skinów z dużymi głowami, więc ten gra ten niechlubny plebis.
I believe you got pwned.
Skin do Mortisa to jest bez dyskusji ten. On to jest w ogóle chyba najgorszy skin w całej grze, on jest obrzydliwy.
Kruk. Najgorszy skin do Kruka to jest według mnie ten. Naprawdę, nie. Te białe brwi w ogóle mi nie siedzą, jakoś te kolory źle dobrane. Poco. No i tutaj przeżyjecie pewnie szok, ale ten.
Musical mayhem!
Nie, nie oglądałem filmu Coco, w sumie chciałbym, ale nieważne, ten skin naprawdę mi się nie podoba, po prostu dla mnie
Let's rock!
Wiem, że jest inspirowany właśnie filmem Coco, ale nie, nie.
Sweet sounds!
Ja czasami myślę, że ten serenadowy bo też jakoś średnio mi się podoba, ale.
Poco, I'm stoked!
Ale wiecie, po prostu Dubo. Może to być zaskoczenie, ale ten mityczny, naprawdę, on mi jakoś mega nie siedzi.
Let your spirit soar.
To jest Nieco lepszy skin. Może też nie jest najlepszy, to bo najlepsze to, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, jest osobą, możecie sobie zglądnąć. Piper.
Give me some sugar.
Najgorszy skin do Piper to jest ta czekoladowa Piper.
Give me some sugar.
To jest jeden z gorszych skinów w całej grze. Mimo że nie ma dużej głowy, to i tak wygląda dziwnie. Chociaż ta parasolka nie jest nawet jakaś tragiczna. Tara, najgorszy skin do Tary to jest Stara. Moja stara. <laughs> Dobra, żarty na bok, jedziemy. Ale to było śmieszne. Daryl.
Yo ho!
No to według mnie ten. Naprawdę ten skin miał potencjał.
Har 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 yar!
Niestety coś skończyło. Najgorszy skin do Penny to jest według mnie robot Penny. Nie, naprawdę jakaś zła też nie jest. Frank, moja ulubiona postać. Do Franka najgorszy skin nie parasolowy Frank, który wcale nie jest tak zły. Gene. Najgorszy skin do Gina to jest według mnie. Nie, małpa Gene. Jest nawet śmieszny, ale po prostu najgorszy zastępnik do niego. Tick, najgorszy skin do Ten skin jest obrzydliwy. Naprawdę. Jeśli chcecie przewalić sobie 50 gemów na to coś, to proszę bardzo. Najgorszy skin do Leona to jest
Time to brawl!
To jest według mnie ten Sally Leon. Też nie ma dużej głowy, ale jest strasznie customowy i to jego animacje też jakoś nie powalają na nogi. Do Rose zaskoczenie, ale ten.
Kaboom!
Nie wiem, nie wiem.
Pedals to the metal!
Jakoś bez tego wielkiego czegoś naprawdę wygląda słabo. Ale ta ikona naprawdę jest fajna i gdybym miał kupować tego skina, to chyba tylko dla niej. Najgorszy skin do Kara to jest też.
So much ignorance, so little time.
Wygląda, jakby miał jakąś dużą brodę. Wiem, że jest inspirowany tym Hog Riderem, tym Hog Rider z Clash Royale, ale Nie. Nie podoba mi się. Bibi. No to oczywiście Bibi RJ.
Gather up!
Serio, ten skin to jest totalne. Nie chcę przeklinać. No.
You made a sayonara!
Zresztą nie chcę, żeby YouTube mi zdjął filmik, więc. Ale nie zdejmę, <laughs> żartuję, no ale skin jest okropny. To w ogóle jak coś takiego kupować? No, z tej kolekcji nie jest najgorszy. Zaraz się przekonacie, jak jest najgorszy z tej kolekcji BT21. Mimo że ten jest obrzydliwy, to nie jest najgorszy. No i to wiadomo, że ten to praktycznie niczym się nie różni, oprócz tego, że jest trochę ciemniejszy. I nawet te oczy wolę chyba nawet u tego zwykłego, chociaż no wiesz. Też nie jest jakiś kurde mega giga tragiczny.
Let's see what's buzzing!
Najgorszy skin do Bea to jest Biedronka Bea, mimo że jest fajnym skinem, to jest najgorsza.
Hope you like bees!
Nie ta, która jest fajna, ponieważ bardzo lubię takie kolory. Depresyjne. Dobra, to był słaby.
#NoFilter.
Najgorszy jest ten, co to jest? Kiedy przed remodelem wyglądało o wiele gorzej, ale teraz też nie powala na nogi. Chociaż w sumie tę koszuleczkę ma spoko. Pan P. Najgorszy jest pan Smoczy Owoc, który też wygląda bardzo ładnie, ale pan po prostu wygląda. Do Max to jest GT Max, która prawie niczym się nie różni.
Max Energy!
Mimo że lubię pomarańczowy i niebieski, to i tak jakoś po prostu mi ten skin nie leży. I nie ta, może to też mi się nie podoba. Dobra, najgorszy jest Jackie Cookie.
Let's go kick some!
Co to jest? I kto to wymyślił? Co to jest i kto to wymyślił? Kto? Klasy. Najgorszy skin do Gale'a to jest według mnie ten galaktyczny Gale, który mimo wszystko też nie wygląda źle.
Old Gale's still got it.
Jak za swoją cenę myślę, że się opłaca, ale po prostu Gale ma same ładne skiny, a to nie jest najgorszy. XD. Nani, najgorszy skin do Nani. Ej, właśnie, w poprzednim filmie zapomniałem powiedzieć, jaki jest najlepszy skin do Nani.
That was not my intention.
No to najlepszy jest według mnie Nani Ares, bo jest mega potężny i piękny. A najgorszy jest według mnie retro Nani.
I'm so sorry.
Nie wiem. Lubię niby takie retro klimaty, ale nie, nie. Nie, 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 nie. Gorszy jest według mnie Selina Nani.
To też będzie jakoś mi nie leży do końca. Colt. No to bez zaskoczenia to coś.
You are going in my
Po raz ciekawe dlaczego. Tak, po raz ostatni powtarzam, po prostu nie lubię tych dużych. Wiem, że wielu z was je lubi, ale no. Mini, ja nie. Najgorszy skin według mnie Burger Lou.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Mimo że ma spoko efekty i wygląda ogólnie spoko, to Lou nie ma brzydki skin, więc tam.
Gee whiz, try it, please.
Wolę tego, który jest takim elegancikiem.
Easy breezy.
Czy to ma logo Wielkiej Orkiestry? Dobra, Edgar. Czyli jedna z najcięższych postaci do grania w całej grze. Dobrze. To nie jest Kos Edgar.
Lol.
Nie jest to Doktor Edgar.
Whatever.
Ktoś tak uważa?
So awesome.
Nie jest to żaden...
Wow, hardcore.
Nie jest to ten Edgar, który wygląda, który mi się nie podoba kolorystycznie.
You can't make me!
Tylko ten. Co to jest? Boże, to jest jeden z najgorszych skinów w całej grze. A tak poza tym, pamiętacie, jak przy Bibie mówiłem, że za chwilę poznacie najgorszego skina z tej kolekcji? To jest właśnie ten. Najgorszy skin do Switcha nie jest... Nie ten. Nie ten. Tylko to coś. Szczególnie przez te włosy. Całkowicie nie, to nie powinno być. Chociaż bluza ma... No, okej.
Yeah, this ain't no glove of love.
Najgorszy skin do Belle jest ten. Dużo ludzi tak nie uważa, ale dla mnie po prostu wygląda <laughs> zdziwienie jak jakaś babcia w kapturze. Grom, najgorszy skin do Groma jest, to jest królik Grom.
Here comes the big boom!
Nie jest tragiczny, nie jest jakiś zły, ale po prostu wiecie, nie lubię. Coś mi się kliknęło. Nie lubię różowego. Griff. Najgorszy skin do Griffa to jest według mnie High Score Griff z chińskiego Nowego Roku, który wcale nie jest zły. Aż. Aż trash. Najgorszy jest według mnie Krampus, z zaskoczenia.
Numpty! I'm so manky!
Co? Jak tak skin wygląda?
Run free, my wee beasties! You're rubbish!
Wygląda bardzo fajnie.
I'm so manky!
Wygląda bardzo fajnie, tak creepy jest. Dobra, nie zamulam. Najgorszy skin do Mecha.
Trust the process.
Według mnie ten żółw, który trochę taki <laughs> średni jest. Lola. Najgorszy skin to jest...
Glitz and glamour.
To jest według mnie ten skin, to jest jakieś nieporozumienie. Ten szalik, co to jest?
Look at the eyes, Tico.
Zastanawiałem się też nad Kitsune Lolą, która też jakoś nie która też jakaś ładna nie jest.
They never lie. Roll out the red carpet.
Ale moja decyzja padła na zakręconego.
Oh, poor baby.
Robotniczka też mi się nie podoba.
Boom, boom, boom! Let's shake the room!
Najgorszy skin do Bonnie to jest piłkarska Bonnie, która nie podoba mi się, mimo że lubię i interesuję się piłką nożną.
Look at all those explosions!
Sam to jest ten. Wiem, że wiele ludzi lubi tego skina. Ale ja nie lubię. Naprawdę, on mi się po prostu nie podoba. Najgorszy skin po prostu to jest ten harcerzyk. Niby nie jest jakiś tragiczny,
Go fetch! Here we go again.
ale wszystkie pozostałe skiny do niego są dużo lepsze. Chciałem kiedyś być harcerzem. A nie jest. Najgorszy skin
Come with me if you want to live.
to jest ten, ale naprawdę, on nie jest wcale zły, on jest bardzo fajny, ten krokodyl. Szczególnie przejmuje robotę. Gdyby nie ten krokodyl, ten skin nie byłby pewnie taki ładny. Dobra, i najgorszy jest ten. Też źle nie wygląda. Pff, taki zbieg Mandy. Najgorszy skin do Mandy to jest według mnie MC Mandy.
Hands off my sweets!
Nie wiem, jakoś ta stylówka.
Sugar Rush Crush!
Mógłby to być też ten skin, który mi się nie podoba. Mogliby dać jakiś specjalny głos, bo bez niego nie daje rady po prostu. RT. Najgorszy skin do RT to jest ten.
Please do not ignore my instructions.
Nie, nie, proszę, nie, nie chcę tego.
Boom! That's how it's done.
Najgorszy jest ta Techno Maisie, która no nie, no która nie jest, która jest co najwyżej średnia.
Smoking! This arm means harm.
Ale to też mi się średnio podoba i nawet nie wiem, czy jej nie wziąć, ale chyba mój wybór pada na to.
Maisie to the rescue.
Ale ta bandytka też mi się nie podoba. Hank, najgorszy według mnie ten.
Time for a shrimpy skirmish.
Ale wygląda ciekawie, ma fajne kolorki. Cordeliusz. To według mnie ten, w ogóle ten skin mi się nie podoba. Co to jest? Ma dziwny strój, ten grzyb. Nie, nie. Nie będę kupował tego skina, mimo że jego efekty wcale nie są złe.
Mommy still loves you.
Jak chcesz, nie złoście się na mnie w komentarzach, ponieważ to tylko moja opinia.
Cards of carnage!
Perła to mój. Mój najgorszy skin do perły to jest ten. Dropnę go chwilę po tym, jak odblokowałem. Larry Larry.
Optimism boost engaged!
To ten, Nintendo Switch. Nie jest zły. Angelo.
Oh, honey.
To ten, co to? Nie.
Getting stomped in the swamp.
Berry.
I like to beat the brush.
Najgorszy jest według mnie ten, ale tak naprawdę on mi się podoba, bo jest ciemny, jest czadowy. Spike. Najgorszy skin do Spike'a <clears throat> to jest ten Spike. Chyba.
Okej, dobra, to było słabe, ale serio, ten skin to jakieś wielkie kupsko. Mimo że śmieszy mnie to, ale to humor to nie. Sandy.
So tired.
Nie, ten mi się podoba.
Nap time.
Ten. Też jest jakiś zły. Ma fajne klapki Spike'a.
Sandstorm!
Kiełek. Najgorszy skin do kiełka to jest.
Commencing assignment.
Ogólnie jak efekty nie są jakieś powalające, ale to nawet spoko. Ogólnie z samego wyglądu nie jest jakiś mega mocny, ale naprawdę najgorsze jest to, że on nie chodzi na tych odnóżach. Czemu tego nie zrobili? Surge. Najgorszy jest według mnie ten. Pozwólcie, że nie skomentuję tego skina, dobrze? Przepraszam po prostu dalej. A, i tutaj będzie największa kontrowersja w tym filmie.
I'm still freezing over here!
Według mnie ten jest najgorszy skin na Amber. To jest najbardziej przereklamowany skin w całej grze. Też nie jest tragiczny, też nie jest jakiś zły, ale nie podoba mi się. Powiedziałem, że nie jest jakiś zły, nie powiedziałem, że mi się podoba, jak jestem hipokrytą. Dobra, po prostu ten skin jest, nie wiem.
Buy 1,000, get one free.
Naprawdę, jak już mówiłem, zwracajcie na to uwagę na te odgłosy w tle. To moja rodzinka. Plażowy Byron jest najgorszy. Dobra, tutaj szybko lecimy. Najgorszy.
Battle stations!
Teraz mi... Nie lubię tych skinów. Squeak. Najgorszy jest, jakbym miał wybierać ten żółty Squeak. Też jakoś źle nie wygląda. Buzz. Najgorszy jest Kaiju Buzz, który wygląda ok.
First aid Power fang!
Według mnie najgorszy do Kła jest ten niebieski miotacz. Co to jest? Nie podoba mi się.
Alright, you get a kick out of this!
Ten jest lepszy. Dobra, Eevee, no to najgorszy jest według mnie ten zrobiony na odwal, oczywiście tego nie wycofać, tylko tę przepiękną motę.
Time for a field trip!
Właśnie muszę.
Time for a field trip! Off you time for a field trip!
Dobra, jak ktoś widzowie, to ja teraz będę się streszczał, bo się za długo to trwa. Najkrótszy skin do Janet.
I am dangerous.
To jest według mnie ten, mimo że wygląda nawet spoko, nie? Najgorszy skin do Otisa to jest ten, co to jest. Wszystko było śliczne, ale ten jest okropny. Do Chestera najgorszy jest według mnie ciemny Chester, który wygląda fajnie.
Run, brawl, explode. Hashtag life goals.
Willow to jest okropny skin, jest najgorszy w całej grze. Te kolory są fatalnie dobrane. Nie tylko ja tak uważam.
Protein power!
Smoczy Doge. Niewiele ma rzeczami się różni, ale też nie jest jakiś.
Riding the wave of victory, Brohemians! Why me, bruh? Hey, take it easy, bruh.
<clears throat> Najgorszy skin do Chucka to jest Zjarany Chuck. Wygląda, jakby przed chwilą jarał szlugi. Najgorszy skin na Charlie to jest ten, ale ten naprawdę jest bardzo ładny, wygląda ciekawie.
Tais-toi.
Charlie ogólnie nie ma brzydkiego skina. I mam nadzieję, że tak pozostanie.
Testing 1, 2, 3.
Na zawsze.
Testing.
Najgorszy skin do Mico to jest według mnie ten. Porozumienie dziwnie wygląda. Najgorszy skin do Kitka
Pounce, flounce, and bounce!
to jest według mnie ten pluszak Kit. Co to jest? Proszę was. Ten no tak nawet.
Feline frenzy!
Ale ten jest lepszy. Po prostu wiecie, no lubię czarny. Serio, czarny bieg. <laughs> Sif Mod jest najgorszy. Też nie wygląda jakoś źle.
Inflato Dragon!
Ten, podobny przypadek jak Chuck. Wygląda, jakby przed chwilą jarał szlugi, ale trochę ich więcej. Przeciwieństwie do tego, który ma oryginalny voice line i design. A nie linie, tylko ta truskawkowa. Okej. No ma ten, który jest słaby bardzo. Do Genjiego ten, który też mi się jakoś specjalnie nie podoba. Okej. I tak doszliśmy na koniec naszego zestawienia. Subskrybuj. Jak coś nie jedźcie mnie w komentarzu. Naprawdę ty ostatni raz powtarzam, że to jest tylko moja opinia. Subuj, widzu, subuj.